Happy Christmas.
Dziś właściwie ciężko nam sobie wyobrazić bardziej ikoniczną piosenkę świąteczną niż Last Christmas. No może poza All I Want for Christmas is You, ale wiecie, o co chodzi. To charakterystyczne syntezatorowe brzmienie kojarzy się jednoznacznie. Teoretycznie hit grupy Wham! To kawałek o nieszczęśliwej miłości, jednak umiejscowienie akcji w czasie świąt wyłączyło kawałek z obiegu radiowego na trzy czwarte roku. I chociaż wydaje się, że w okresie grudniowym nie ma sobie równych, to w momencie premiery dotarł tylko na drugie miejsce. Jaki numer wyprzedził dzieło George'a Michaela, jak powstał ten wielki przebój, gdzie był kręcony ikoniczny klip i kto posądził Wham! O plagiat? O tym opowiem Wam w dzisiejszym odcinku. Chociaż Last Christmas zostało wydane w osiemdziesiątym czwartym roku, to jednak cała historia rozpoczyna się w roku osiemdziesiątym trzecim. Wtedy George Michael i Andrew Ridgeley, czyli duet tworzący Wham!, odwiedzili rodziców Michaela w Hertfordshire. Coś zjedli, siedzieli przy telewizji, oglądali mecz, ale George po chwili niemal niezauważony wymknął się na piętro i spędził tam godzinę lub dwie. Na dół wrócił już mocno podekscytowany. Kolejny raz na górę weszli już we dwóch. Andrew doskonale znał pokój George'a z okresu szkoły średniej, bo spędzali tam razem sporo czasu. Jednak tego dnia w swoim starym pokoju George skomponował urzekającą, trochę melancholijną melodię, która wkrótce miała stać się rozpoznawalną na całym świecie. Zresztą Ridgeley moment, gdy pierwszy raz usłyszał kompozycję, określał chwilą zachwytu. Dodając potem, że Michael niczym alchemik pozyskał esencję świąt i zamknął ją w muzyce. Okraszając to wszystko tekstem o miłości i odrzuceniu, którym trafił do serc słuchaczy. Na singlu Last Christmas uwagę zwraca jedna rzecz, a konkretnie to, że kawałek jest dziełem wyłącznie George'a Michaela. I rzeczywiście nie ma w tym odrobiny przesady. Ogólnie był to czas, gdy Michael zaczął sobie uświadamiać, że poradzi sobie bez zespołu. Już na album Make It Big całkowicie sam stworzył i wyprodukował numer Everything She Wants, natomiast Careless Whisper było promowane wyłącznie nazwiskiem Michaela. Jeśli chodzi o Last Christmas, to George Michael w studiu zjawił się w środku lata, a konkretnie w sierpniu. By lepiej wczuć się w klimat, przestrzeń nagraniowa została ozdobiona łańcuchami i lampkami, natomiast Michael wziął się za nagrywanie podkładu, mając do dyspozycji dzwonki sań, automat perkusyjny LinnDrum i syntezator Roland Juno sześćdziesiąt. Chris Porter, inżynier dźwięku obecny przy nagraniach, stwierdził, że George Michael nie był wybitnym instrumentalistą. Od początku założył sobie, że na pierwszym planie będzie jego największy atut, czyli głos. Samo nagrywanie to był niewątpliwie żmudny proces, bo Michael grał na syntezatorze dwoma, w porywach trzema palcami. Stąd pewnie te same akordy użyte są zarówno w zwrotce, jak i w refrenie. Dość ważnym elementem Last Christmas jest ikoniczny teledysk.
I chociaż można odnieść wrażenie, że ten kręcony był w środku zimy, to tak naprawdę miało to miejsce w październiku. Więc o wyborze lokalizacji zdecydowała po prostu obecność śniegu. Gdy okazało się, że ten spadł w szwajcarskim miasteczku Saas-Fee, zespół z całą ekipą pojawili się tam tak szybko, jak tylko było to możliwe. Jeśli chodzi o obsadę w teledysku, poza duetem Wham! Wystąpili znajomi grupy Debbie Killingback w roli partnerki Michaela, Pepsi i Shirley, czyli wokalistki towarzyszące zespołowi, a tą złą kobietę, która złamała serce George'owi, zagrała modelka Kathy Hill. Przez lata krążyły plotki, że w klipie wystąpił też Martin Kemp ze Spandau Ballet, który później ożenił się z Shirley, poznaną za sprawą Michaela, jednak para te informacje kilkukrotnie dementowała. Teledysk, jak to teledysk, nie jest pozbawiony drobnych przekłamań. Po pierwsze, grupa przyjaciół pod stację kolejki linowej Felskindbahn podjeżdża samochodami, co normalnie byłoby niemożliwe, bo Saas-Fee jest jednym z kilku miast w Szwajcarii, gdzie ruch pojazdów spalinowych jest zakazany. Tutaj mała ciekawostka. Charlie Schmidt, obsługujący wagonik, nie wiedział w ogóle, kim jest grupa Wham, ani nie znał angielskiego, żeby zapytać, po co kręcone są te sceny. Jak mówi o tym, jaką klip zyskał popularność, dowiedział się dziesięć czy dwanaście lat później. Po drugie, odnosimy wrażenie, że do wynajętego domu George ze znajomymi dostają się wspomnianą kolejką i że mieści się on gdzieś wysoko w górach z dala od cywilizacji, co jednak nie jest prawdą, bo dom znajdował się po prostu na obrzeżach miasteczka, a właściwie znajduje się tam do dziś, podobnie jak charakterystyczny płot, który ponoć od osiemdziesiątego czwartego roku nie był zmieniany. Ten domek zagrał jednak w teledysku tylko z zewnątrz, a sceny kolacji nagrano w innym. Dlaczego? Tutaj pojawiają się różne wersje. Najczęściej mówi się o tym, że chodziło o obecność kominka, na którym zależało twórcom, ale też pojawiają się informacje, że właściciel nie wyraził zgody na nagrywanie w środku lub że po prostu w tym czasie był nieobecny w miasteczku i do wnętrza ekipa nie miała po prostu jak się dostać. W każdym razie sceny w środku zostały nakręcone w domku Tita. Dziś mieści się w nim Centrum Kulturalne Steinmatte, ale w tamtym czasie budynek stał pusty, a co za tym idzie nie był ogrzewany, więc warunki pracy może nie były najbardziej komfortowe. Natomiast duże pomieszczenie mogło z łatwością pomieścić całą ekipę i sprzęt. W ogóle początkowo stół został zastawiony zamkniętymi butelkami z alkoholem, ale ktoś doszedł do dość sensownego wniosku, że będzie to wyglądać niezbyt realistycznie. Asystent reżysera napełnił więc wszystkie kieliszki i cała kolacja przerodziła się po prostu w spotkanie dobrych znajomych przy winie. Dlatego pomimo tego, że w nagraniu nie brali udziału zawodowi aktorzy, to wszystko wygląda bardzo realistycznie. Choć na przykład Andrew wspomina, że wina wypił za dużo i do finałowej sceny nie dotrwał. Zwróćcie tutaj jeszcze uwagę na charakterystyczne krzesła, bo te zostały wypożyczone z pobliskiej restauracji Zur Mühle. I ponoć krzesła pamiętające tamte czasy do tej pory znajdują się na sali. Cały teledysk dość mocno nawiązuje do tekstu piosenki, w której chodzi o to, że George Michael w zeszłe święta oddał swoje serce dziewczynie, która następnego dnia to serce mu zwróciła. I w kolejne Boże Narodzenie pojawiła się u boku innego faceta, którego gra Andrew Ridgeley. Kluczowym elementem jest tutaj broszka. W retrospekcjach widzimy, że był to prezent, który George dał swojej ukochanej, a rok później broszkę nosił jej nowy chłopak. W rzeczywistości broszka należała do mamy Andrew i co gorsze zgubiła się po pierwszym dniu nagrań. W szukanie zaangażowany był cały personel hotelu Walliserhof, gdzie zameldowała się ekipa i ponoć wszystko zostało przewrócone do góry nogami, a broszka znalazła się w śniegu przed hotelem. Teledysk do Last Christmas został nakręcony na trzydziestopęciomilimetrowej taśmie filmowej, dzięki czemu w dwa tysiące dziewiętnastym roku klip został opublikowany w rozdzielczości cztery K. Jest to rozdzielczość, którą taśma jest w stanie pokryć bez problemu, jednak wymagało to pracy nad teledyskiem praktycznie od zera. Dokonano skanów, gradacji kolorów, ale trzeba było też trochę pokombinować, bo zachowało się siedem z ośmiu taśm. W związku z tym pięć procent materiału musiało zostać odtworzone z pierwotnie skonwertowanej wersji. W osiemdziesiątym czwartym roku nie tylko Michael wpadł na pomysł nagrania świątecznej piosenki. Bob Geldof po obejrzeniu bardzo poruszającego reportażu B B C o głodzie w Etiopii chciał nagrać singiel charytatywny. Zaprosił do współpracy Midge Ure'a z Ultravox, razem z którym napisali numer Do They Know It's Christmas. Z kolei w nagraniu piosenki brali udział topowi artyści z tamtego okresu, jak Phil Collins czy Sting, więc nie mogło zabraknąć George'a Michaela, który zdążył już wrócić ze Szwajcarii. Numer Geldofa okazał się sukcesem, zbierając miliony na pomoc dla Etiopii. Choć na pewno zadziałał tu marketing i szczytny cel, bo nawet sami twórcy przyznawali, że nie chodziło w tym wszystkim o piosenkę, a o pieniądze, które zarobi. Natomiast to właśnie Do They Know It's Christmas okupowało w Wielkiej Brytanii pierwsze miejsce na liście przebojów, skutecznie spychając Last Christmas na pozycję wicelidera. Natomiast George nie uniósł się pychą i tantiemy ze swojego kawałka też postanowił przekazać na pomoc Etiopii. Chociaż w głębi serca marzył o tym pierwszym miejscu i niestety nigdy go nie doczekał, bo Last Christmas znalazło się na szczycie listy na Wyspach dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Po wydaniu Last Christmas wydawnictwo Dick James Music złożyło pozew w imieniu autorów piosenki Can't Smile Without You, oskarżając George'a Michaela o plagiat. Piosenka wykonywana przez Barry'ego Manilowa czy The Carpenters miała być zbyt mocną inspiracją dla lidera Wham, jednak sprawę umorzono. Po tym jak muzykolog przedstawił sześćdziesiąt piosenek z ostatnich stu lat, które miały podobną sekwencję akordów i melodię. Far Out Magazine próbuje w Last Christmas odnaleźć trochę drugie dno, sugerując, że sam teledysk przedstawia w pewnym stopniu Michaela prowadzącego podwójne życie. Wesołego, uśmiechniętego, czyli tą wersję dla publiki, mediów, ale też tego, który myślami jest gdzie indziej, który odczuwa ból, zdradzonego, zmęczonego sławą, być może ukrywaniem homoseksualizmu. Dlatego też świąteczna radość zostaje zestawiona z problematycznością heteroseksualnych związków. Natomiast na koniec dodam tylko taki mały fun fact, że Last Christmas jest ostatnim teledyskiem, w którym George Michael jest bez brody. W klipie do Everything She Wants widoczny jest już zarost, który piosenkarzowi towarzyszył będzie do końca życia. A jeśli chodzi o ten kanał, to są nasze pierwsze wspólne święta, no jeśli mogę tak powiedzieć, Ale chciałbym wam życzyć szczęścia. Szczęścia w takiej definicji, jaką stworzycie sobie sami w głowie, jaka będzie odpowiednia dla was, a nie dla wszystkich wkoło. Żebyście kierowali się swoimi ambicjami, marzeniami, po prostu byli sobą i żyli zgodnie ze swoimi ideałami, jakkolwiek abstrakcyjne by one nie były. Tymczasem bardzo wam dziękuję za dzisiaj i oczywiście widzimy się w kolejnym odcinku.